M O N S T E R, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Frankie's got me falling apart. Uh, Draculaura stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon. Honey, you're the finest fish in this lagoon. I Cleo de Nile, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you.
Don't you wanna be a monster too?
Wszystko gra?
Rany. Co się stało?
Jackson, muszę ci powiedzieć coś ważnego.
Dobra, powiedz, o co chodzi.
Może lepiej sam sobie powiedz.
Hyde? Czego ten koleś może chcieć ode mnie?
Więc zgaduję, że skoro to oglądam, to znaczy, że już nie jestem sobą, tylko tobą.
Co?
Po prostu oglądaj.
Najwyraźniej jesteśmy tym samym ziomem, ziom.
Rany, więc Hyde i ja to jest ta sama osoba?
Tak, właśnie.
Więc kiedy się budziłem w jakiejś ciemnej uliczce, samotny i skołowany, to było przez niego? Mam mu wiele do powiedzenia i nawet nie mogę tego z nim skonfrontować, ponieważ... ponieważ to ja!
Hej, możesz to powiedzieć mnie, a ja przekażę to jemu.
To mu powiedz, że robi mi się niedobrze na myśl, że jesteśmy jednym. Jest tym, czym gardzę. Jest głośny, odpychający, prosty, chamski, próżny!
Prosty, chamski i próżny.
Ja próżny? Aaaa! A on myśli, że jak ja się czuję? Właśnie się dowiedziałem, że jestem półnormalsem i półlamusem.
Franki wcale tak nie uważa. Ona lubi mądrych ludzi. Jak ja.
Franki śliczna? Ona lubi odlotowców. Ha, jak ja.
Zadawała się z tobą tylko dlatego, że ja się nie pojawiałem i obaj dobrze wiemy, czyja to była wina.
Ona chciała z tobą zerwać.
A właśnie, że z tobą. Franki!
Franki!
Franki, dłużej tak nie możemy. Musisz któregoś wybrać.
Ale to takie trudne. Lubię was obu.
Jak możesz lubić nas obu, skoro jesteśmy totalnie różnymi ziomalami?
Ale w głębi duszy jesteście tym samym i chyba przez to lubię was obydwu.
Ona ma rację, ziom.
Tak.
I przez to nie mogę przekreślić żadnego z was. Przez ten stres chyba normalnie mi szwy puszczą.
A więc zrywasz z nami?
Tak. Znaczy, nie! Nie myślcie o tym jako o zerwaniu. Musimy zrobić przerwę. Dopóki nie dojdziecie ze sobą do ładu, to dla mnie nie ma miejsca.
O!
Poważnie, musicie zacząć się dogadywać. Możecie zacząć do siebie pisać, a gdy już to załatwicie, ja będę w pobliżu.
To nie w porządku.
O!
Dobra?
Dobra.
Ta, dobra.
Franki, dyrektor Krewnicka zwołała nadzwyczajne zebranie drużyny potworniarek. Idziemy!
Dobra, chłopcy, pamiętajcie, jedność!
Mamy jakieś kłopoty?
Dziewczęta, szczerze wam dziękuję za ciężką pracę, determinację i dyscyplinę, dzięki którym potworniarki ze Straszyceum znowu są na samym szczycie. I chcę, abyście wiedziały, że macie pełne poparcie administracji naszej szkoły w przygotowaniach do potworniarskich mistrzostw. Nie pozwolimy wam przegrać i dlatego sprowadziłam nową trenerkę, najbardziej odznaczonego strach kapitana w historii Straszyceum, pannę Neferkę Denil.
Powitajcie nową królową, to znaczy tę samą.